Każdy z nas popełnia błędy. Z żalem i smutkiem patrzymy czasem na nasze serca, błagając Pana o wybaczenie. Czujemy ulgę dzięki Jego nieskończonemu miłosierdziu. Uradowani, z czystym sercem wracamy do naszej codzienności. Nasze życie toczy się dalej, niezmiennie w tym samym tempie. Ale ile razy odchodzimy od konfesjonału, tyle razy napotykamy te same pokusy i wpadamy w ten sam grzech. Zwykle pewnie jesteśmy na siebie źli. Nie udało się, poniosłam porażkę, przepraszam, myślimy. Czujemy się jak w więzieniu zbudowanym z pokus i słabości. Za kratami czeka na nas świat wolny i piękny, przygotowany dla nas przez Pana. My jednak znów tkwimy w tym samym miejscu, przygnieceni swoim brakiem wiary. To znajome uczucie niemocy odbiera nam wolę walki. Kiedy stajemy się zbyt słabi, by iść dalej, na pomoc przychodzi nam ona. Nasza najkochańsza mama z czułością otrzepuje nas z kurzu, pomaga stanąć na nogi i wskazuje kierunek dalszej wędrówki. Daje odpowiedź na pytanie, co mam teraz zrobić? Matka Boża zawsze nas rozumie. Zawsze jest gotowa nieść pocieszenie zagubionemu dziecku. Dlatego właśnie tak przemawiające jest nazwanie jej ucieczką grzesznych w litanii loretańskiej. Staje ona w naszym niedoskonałym życiu, z całym swym pięknem i pokorą, by jeszcze raz pokazać, jak bardzo ważni jesteśmy w oczach Boga. Patrząc na nią, kierujemy się do Pana, wyrywamy się z ciasnej celi naszego grzechu, tego, co nas krępuje, i na nowo stajemy się wolni, wybierając Chrystusa i nowe życie. Maryja jest naszą ucieczką, deską ratunku w chwilach zwątpienia, drogowskazem na drodze wiary i wzorem. Mając ją przed oczami, nie zbłądzimy w tym świecie.